To niekoniecznie chciał poddymić Szeliga, który podczas streamu został przyłapany na, powiedzmy, niezbyt higienicznej czynności. Zakładam, że po prostu się zapomniał podczas streamka i otworzył kopalnię, ale to sami zobaczcie. Aha, jeśli coś jecie, jesteście wrażliwi na tego typu sprawy, to na chwilę przestańcie.
Jakiegoś z Valve odnośnie do przyznania bety Q3 gdzie? No ja to mówię, to ja już od jakiegoś czasu słyszałem, że goście co mają Valve dostęp do bety.
7 złotych.
Chłopak Natsu 2.12 masz blankę.
W sprawę włączył się Wardęga, który lekko ponabijał się z Szeligi na stories i akurat w tym wypadku wydaje mi się, że to nie była zaplanowana akcja, tylko po prostu się zapomniał. Tak na zdrowy rozsądek to chciałby zyskać rozgłos w akurat taki sposób.
Szeliga. <laughs> Głupie pytanie, kurwa.
Nie mam pojęcia gdzie.
Jem sobie, co chcę. Od 12 lat nie trzymam diety.
Ale to dobrze mi wyszło, ja uważam. <laughs> To połączenie, kurwa, tych dwóch.
Tego nie rozumiesz, bo jesteś głupi.
No i w sumie na tym mógłbym zakończyć newsa, ale okazuje się, że moja interpretacja może być błędna. Szeliga dodał Insta Stories, z których wynika, że nie zrobił tego przypadkowo, tylko celowo pod publikę. Taki w sumie trochę odcinek zgadywanka wyszedł, kto poddymia dla zasięgów, a kto po prostu zaliczył wpadkę.
No co mordeczki, cytując klasyka, no nie ma już co wiercić, stało się, nikomu tym krzywdy nie zrobiłem. Chciałem to zrobić dla żartu, myślałem, że ludzie to jakoś inaczej odbiorą, no odebrali tak jak odebrali. A w sumie ja sam jak na to później popatrzyłem, to stwierdziłem, że kurwa, ale jestem
Sylwek, zadzwoniłem dziś na policję, bo wiesz co, ja nie omawiam na live'ach rzeczy związanych z nią, ale poczekaj, co jest. Czekaj, co jest grane? Kurwa, zdjęli jej Instagram znowu. Bo widzę, że nie działa.
durny. Na pewno to się już z mojej strony nie powtórzy. Ej, ale w ogóle jak jesteśmy na takim etapie teraz, to w sumie sobie rozkminiłem, żeby zrobić jakiś kontencik i jeść jakieś takie obrzydliwe rzeczy na streamie. Jakieś kiszone śledzie szwedzkie albo jakieś jaja byka.
Tak więc Szeliga, podobnie jak Monika Kociołek, postanowił zrobić na tym content. Osobiście mam wątpliwości, czy to była zaplanowana akcja marketingowa, ale ostatecznie jakie to ma znaczenie. Wiem, że to nie jest najbardziej merytoryczny news wszechczasów, ale akurat sytuacja miała miejsce na Twitchu, a ostatnio regularnie tam streamuję, więc ciężko było pominąć.
Nie.
Hejtować. Niektórym zdarza się natomiast hejtować Piotrka Szeligę, który jako
No dobra, ale babę z nosa to sobie jeszcze obejrzę raz.
postać ze świata freak fightów jest osobą niesamowicie barwną i często polaryzującą tłum. Nikt się jednak nie spodziewał, że w internecie popularność zdobędzie takie oto nagranie ze znanym freak fighterem.
Na offline się, czy nie można się ustawić. Nie wiem, czy te save'y nie są jakieś.
No więc tak, jest to zachowanie takie dosyć nie na co dzień widywane, zwłaszcza jak jest się na streamie przed kamerą i jest się całkiem rozpoznawalną osobą i pewnie niektórych
Według mnie to było ustawiane, no bo kurwa on dłubał w tym nosie bardzo długo i było widać, że zerka gdzieś, że zerka jakby na czat. Bo jak dłubiecie w nosie, no to kurwa sorry, ale na 3 razy to już chyba wszystko wydłubiecie, nie? On tam grzebał naprawdę, jakby mózg sobie wygrzebywał, więc wydaje mi się, że to było po prostu, żeby dla beki. Nie da się aż tak grzebać w nosie, chyba, nie? Chyba że po sterydach to i babsztyle w nosie są większe kozy. Też są nasterydowane, nie wiem jak to działa.
może to bawić, a niektórych może to brzydzić. Komentarzy w internecie oczywiście standardowo posypało się całe mnóstwo, choć pojawiają się też głosy, że może Szeliga zrobił to celowo, żeby było o nim głośno. Może liczy, że jakiś fighter to niemiło skomentuje, żeby móc rozkręcić z nim konflikt i potem ogarnąć sobie kolejną walkę. Spekulacji pojawiło się co niemiara, a temat dłubania w nosie Piotra Szeligi, to niezwykłe, że robię o tym newsa, stał się na tyle głośny, że sam zainteresowany wypowiedział się <laughs> na Insta Stories.
No co mordeczki, cytując klasyka, no nie ma już co wiercić, stało się, nikomu tym krzywdy nie zrobiłem. Chciałem to zrobić dla żartu, myślałem, że ludzie to jakoś inaczej odbiorą, no odebrali tak jak odebrali. W sumie ja sam jak na to później popatrzyłem, to stwierdziłem, że ale jestem durny. Na pewno to się już <laughs> z mojej strony nie powtórzy. Jak kogoś zgorszyłem,
Ten Szeliga to ciekawy gość. Bo niby taki oszołom, ale on też na przykład o czakrach mi gadał, żeby chciał polecieć do Meksyku, bo się właśnie interesuje trochę taką duchowością. On taki jest ciekawy gość, nie?
to przepraszam, na pewno tego nie chciałem zrobić.
Jeśli miał być to żart, to na pewno spowodował, że trochę osób się uśmiechnęło, także to się udało. Natomiast czy chcielibyśmy więcej takiego kontentu? Tu chyba nie jestem.
Ten chłop ma mukofagię, która zdrowiu nie szkodzi. Mukofagię? Co to jest mukofagia? Mukofagia. Lol, nie wiedziałem, że jest taka choroba. Kurwa, ile my się na tych streamach moich uczymy. Ja się uczę, wy się uczycie. Mukofagia oznacza zjedzenie własnych wydzielin z nosa. Zaliczana jest do zaburzeń łaknienia, wspólnie określanych jako pica lub łaknienie spaczone. Typowo mukofagia spotykana jest u dzieci i młodzieży. Dorośli z tym nieestetycznym i kłopotliwym zachowaniem zmagają się rzadziej.
Co się dzieje, gdy zjadamy posiłek? Istotą problemu potrzeba zjadania wydzieliny z nosa.
5 złotych.
Zachowanie połączone jest zwykle z ritotileksomanią, czyli obsesyjnym dłubaniem w nosie. Czyli nie można się... Ja pierdolę, ale jak ogarnięte, nie? Na przykład Maja Staśko może napisać tweeta, że na przykład o, lewicowy Wardęga by mógł napisać tweeta, jak założę tego Twittera lewicowego, że jakim prawem się śmiejecie z Szeligi? Jest to mukofagiofobia. Jesteście mukofagiofobami. Jak coś, dyskryminujecie ludzi chorych na mukofagię. Przecież oni nie wybrali sobie takiego losu. Jakim prawem? Nie ma na to mojej zgody, to nie jest okej. Benz. Muszę założyć ten profil, lewicowy Wardęga. Będę kurwa najlepszym lewicowym gościem. Nie wiedziałem, że jest taka choroba, nie? Naprawdę.